Pora na unboxing Kinder Niespodzianki. E, dzisiaj jak zwykle spodziewam się, że będzie coś fajnego. Tu mam pewną ciekawostkę. Kinder Niespodzianka nie służy dla dzieci do lat trzech. Trochę słabe, ale no nic. Mam nadzieję, że nie będzie słychać tak bardzo szumów w tle, ale nie jestem w stanie nic na to poradzić. Dzisiaj mamy Kinder Niespodziankę typu podrapaną. Nie wiem, dlaczego tak się stało, natomiast yy, wiem, że nie zmienia to smaku czekolady. Skąd wiem? Myślę, że to coś takiego jak... O, samochód. Ja wolę na przykład zabawki typu więcej elementów się na nią składa i trzeba coś tam włożyć, coś trzeba przykleić, a tutaj jedyne, co możemy zrobić, to złączyć dwie części w auto typu szybkie. Jeśli ktoś wie, co to jest za auto, proszę o informację. Ja nie wiem i w sumie to mnie to nie obchodzi za bardzo. Jest żółte, nie szybkie tak bardzo jak czerwone, ale e, swoją prędkość ma. Teraz to możemy sprawdzić. Uwaga. No, szybko znikła z kadru.